Siemaneczko widzowie, to ja, Lolu Games. Dzisiaj gramy w Grow a Garden na Robloxie. Pierwszy odcinek z Robloxa. Ze mną dzisiaj jest Juby. Przywitaj się.
Miry.
Juby Giry 15.
Siema widzowie. Widzowie. Siema widzowie.
Nasze ogrody są już takie trochę średnie. O.
No, nasze plany wyglądają, jak wyglądają.
Niestety, no. Nie gramy w tę grę długo, bo 2 dni. Wczoraj udało się nam kupić mango kokosa i...
A ja jeden.
Znaczy mi się udało kupić mango, niestety Filipowi się nie udało.
To sprawdźcie mój film.
A, wczoraj dzieciak, wczoraj, nie, kilka dni temu albo wczoraj, nie wiem kiedy ja to wrzucę, wszedł na kanał u Juby,
Tam zdobyłem 7 milionów. Miry.
u Filipa wszedł odcinek z Grow a Garden i wczoraj w ten odcinek wszedł, wczoraj go nagrywał, nie, jak ja to nagrywam, to on to wczoraj wrzucił i nagrywał, nie wiem kiedy ja to wrzucę, możliwe, że nawet dzisiaj.
Ej, ale Lolu, mi wydropiła sadzonka drzewa kokosowego, no?
Kokosa? No daj mi, proszę, proszę.
Drzewa. Ale ja nie wiem, jak dać, ja nie mogę ci dać.
Gifta daj mi.
Właśnie próbuję dać gifta, ale nie mogę.
Zasadź mi tutaj. Zasadź. Nie możesz?
To nie twoje plany.
To nie wiem, słabo. Dobra.
A to nie wiem, ja robię jakąś wielką dżunglę.
Juby ma bardzo duże szczęście, a ja mam słabego kokosa.
<laughs> No, ja mam bardzo dużo szczęścia.
No. Przed chwilą w ogóle, jakbyście się widzowie zastanawiali, czemu mam 4 miliony w 2 dni, mój kolega tutaj grał i ma rozwalony ogród taki, że normalnie to jest prawdziwa dżungla. I dał mi kotka, którego sprzedałem. Ale nie w sklepie normalnie, bo się nie opłaca, tylko wymieniłem się z Jubem.
Tak.
No i jakby dostałem od mojego kolegi tam pół miliona, potem Juby wczoraj nagle przez bambusy uderzył piorun w bambusa i miał 7 milionów. Potem zarabiał z tych rzeczy tutaj.
<laughs>
I ja się bogaciłem przez bambusy, no, przez to wszystko, co ja tam mam. I sklep się zregenerował, więc poszliśmy i zobaczyliśmy muchomory.
Kaktusy. No i muchomory dzisiaj, no.
Dzisiaj znaleźliśmy muchomory. Straciłem 2 miliony dolarów, miliony. Potem jak urosły, to od razu sprzedałem i zarobiłem 2 miliony. I zarobiłem prawie 2 miliony dodatkowo. Więc jakby jestem, więc jest git.
Ja mam jedno pytanie. Jak jest to jakiś specjalista, to powie mi, jakie ten plony, jak walnie w nie piorun, to czy one właśnie się zarażają tak jak bambusy, czy nie? Bo ja nie wiem dokładnie też sam.
Nie, jak jest tu jakiś pro player, który w to nawala 24/7, to niech powie nam, znaczy, no tak, niech powie nam, czy są fajne, czy jakby, co się najbardziej opłaca i co ile mniej więcej są jakieś fajne rzeczy, na przykład kaktusy czy coś innego w sklepie.
No, to ile jest kakałek? No, bo na razie kampimy na kakao.
O, kakao, bo my kampimy na 3, 2, 1, 0. Coś jest fajnego?
To ja coś?
Coconaut!
Żartujesz. A, coconut, a to nie, to kup sobie.
Coconaut. Dobra, mamy widzowie coconauta.
Ja nie będę.
Zasadźmy sobie gdzieś tutaj coconauta, bo on może wyrosnąć wielki. I chodźmy tutaj do... O kurde, musimy tam iść. Tam idziemy, tam, gdzie tam myszką wskazuje. O, ej, jest Moonlight.
O, tam, noc.
Jest noc. No to idealnie. Do Gear Shopu muszę iść, bo bez konewki się nie da się jakby sadzić kokosa bez konewki.
No to bardzo.
To jest niemożliwe.
Real.
Bo kokosy... Ej, mam zainfekowanego tego tomato.
No to nie? To już nie wiem, co z nim zrób.
A, 54 dolary, lol.
Aha.
Tutaj zasadziłem kokoska. Podlejmy go.
O, deszcz pada, to niepotrzebnie kupiliśmy. Ale dobra, w zasadzie też jeszcze trochę podleję swojego kokoska.
Będzie lepiej rosło, będzie szybciej rosło, będzie szybciej rosło.
No to już wyrasta takie ami też. <laughs>
No bo ja podlałem mocno.
No ja też.
Dobra, rozwalmy sobie pomidorki, bo są niepotrzebne mi.
Zio, dużo wody.
Masz, zjedz.
Co mam zjeść?
Nie, ja do kotka mówię.
A, dobra. Ja myślałam, że ja mam coś zjeść.
Ej, kupujemy te... Nie, nie ma rarów. Myślałam, że będą ten... Co jest? Mi już urosło drzewo kokosa.
No, one dosyć szybko rosną.
Znaczy bez konewki, bez tego to one dramatycznie rosną.
Wow! Ej, Nikodem, chodź zobaczyć, jaki malutki kokos. A nie, to nie ten. O, zobacz, jaki mały kokos jest. Patrz, jaki mały kokosek.
<laughs> Malutki. Ej, mam zainfekowanego kokosa.
No ja też wiem.
O kurde, weź zobacz moje drzewko. Mango.
Save fun. Wow! I masz złote mango!
Co?
Masz złote mango.
No to widzowie, widzimy się za jakieś 4 godziny, jak ja to wszystko zbiorę.
A, Jezus Marius. Nie, są bambusy w sklepie?
Nie wiem.
Nie ma.
Jedyne co wiem to, że muszę teraz ten zrywać mango.
Widzowie, ogólnie sobie trochę poczekacie, bo on nie umie zrywać mango.
Nie, ja nie umiem, po prostu ja nie mam bambusów, a ty masz...
A
Ty przed chwilą miałeś niesamowitą farmę bambusów. W ogóle czemu nie zbierasz papryczek? Masz dużo papryczek.
zbieram papry, a ja ma, ile?
Ale szybko ten kokos wyrósł.
Ja kaktusu.
Za minutę będzie reset sklepu.
Dobra.
Ile dostanę?
O milion dostałem.
400 tysięcy.
Ej, mam 11 milionów.
A ja mam 4 miliony już.
Ale duży grzybek był.
O, co jest? Dzień już chyba wstaje.
Dzień? A ile jest minut?
55 minut do następnego.
A to jeszcze powinno chyba być 15. To trwa, noc chyba trwa 15 minut. O ile się nie mylę.
Czy mój kret jest już znowu głodny?
No, mój kotek ten, on jest mega kozacki, bo ja go mam już godzinę, on nie chce w ogóle jeść. Przed chwilą go nakarmiłem mango.
Ja mówię,
Kotek jest fajny. Tylko nie wiem, co jakby robi, ale jest fajny.
no pewnie coś ci daje.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Nic nie ma.
Ale słabiutko.
Oj, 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 ale to jak?
Ej, Filip, pamiętasz te czasy, jak zaczynaliśmy dopiero i jak kupowaliśmy Orange Tulip, bo wydawało się, że to jest opłacalne?
No, może stary. Dlaczego ja mam dalej truskawki w ogóle?
Nie wiem. A, bo ty wcześniej jak graliśmy, to ty miałeś jedną sadzonkę i się zasadziłeś.
Nie wiem. A. No tak, ja już nie pamiętam.
Ale ja mam słabo ty bambus, jakby ten.
No, stój. Paper, chodź, piesku. Jest papera.
A i głównie się wzbogaciliśmy, bo kolega Filipa ma kurde tutaj dżunglę na tym serwerze. No, on ma kokos, on ma kakao. Kakao jest najdroższe.
Tak.
Jedno kakao chyba ten 5 milionów kosztuje.
Nie, on mówił, że kosztuje po 7 milionów kakao.
A, to dużo.
Jedno kakao nasionko oczywiście, nasionko.
Czekaj, a co ty, kolego, robisz tutaj, kotku? Dobra, idę go sprzedać na czarnym rynku. Znaczy, na rynku idę go sprzedać.
Co?
Chcesz kupić?
Czemu chcesz sprzedać kotka?
Nie wiem, bo nic nie robi, żartuję. Siedź tutaj, kotek.
Sieć.
Patrz, jaki mały kokosik.
O! Ej, Nikodem, patrz, co mi rośnie.
O!
Ale pamiętasz, jak wczoraj miałem wielkiego kaktusa?
To wczoraj, gdy graliśmy z Filipem, to gdy grałem z Filipem, to kurde, on miał kaktusa wielkości całej działki. I uwaga, kaktus ważył 15 kilo.
Tak. Nie, on chyba ważył z 30.
A no, logika tej gry jest piękna.
Ale żeby zebrać takiego kaktusa, życzę sobie powodzenia.
No.
Wiecie, jaki ten kaktus ma mieć hitboxy?
Nie wiem, on ma chyba hitboxa takie jak zwykły kaktus, że ma na mały ten. A poza tym on jeszcze nie urósł.
Urósł już, no już tu.
Nie, bo jeszcze góra mu rośnie. O, już urósł. Nie, jeszcze rośnie.
Jeszcze rośnie.
A mam
Ile go on rośnie? O, już urósł, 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 urósł.
A wiesz, pod jakim kątem go zabrać?
Czekaj.
Ja klikam po prostu E. Jak ja takiego kaktusa wczoraj zebrałem.
O, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
O! Miałem kolekt, miałem.
O, masz nasionko kaktusa.
Sadzonko? Kaktusa?
Nasionko kaktusa. Ej, ale ty masz szczęście, Filip.
Ej, no bo tak się zawsze dzieje, jak ktoś odpala nagrywanie albo coś, to się tak dzieje. Ej, gdzie jest mój kaktus? Ten wielki.
Nie wiem, bo on się kurczy jakby, jak go zbierzesz. Kaktusy. Kaktusy mają dziwną logikę.
Ej, to musi być ten. 20 kilo.
No to małe.
O, mam sadzonkę marchewki.
Wiecie się robią? Aha, marchewki. Ej, ale marchewka to jest najtańsza.
No 10 dolarów. Ja pamiętam, jak ciężko mi było zebrać 9 dolarów. <laughs>
Ja pamiętam, jak ja miałem pierwsze drzewko, jabłonkę. Jak ja się cieszyłem.
No.
Ja myślałem, że mango to jest mały krzaczek, a nie drzewo wielkie, a nie kurde drzewo, które wygląda jak stuletni dom w lesie.
30 sekund jest.
No to
No ja nie zdążę. Nie. O, jest! Zdążyłem wejść na drzewo kokosa. Czekaj chwilę, muszę się wyciszyć.
fajnie by było, gdyby to było mango w sklepie. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0, reset. Ale okropny widzowie lód jest. On, nie wiem, to mi się nie zresetowało po prostu, czy coś. A
Dobra, wróciłem.
jak coś, to już był reset sklepu, ale strasznie słaby. Nawet nie było ten Orange Tulip. Więc okropny.
No właśnie. Widzę.
Ja nie wiem, czy Filip ma jakieś cheaty, czy coś, czy co, bo i kurde, mu tyle tak, mu ciągle rosną jakieś wielkie rzeczy, dropią mu nasionka.
To ja nie cheatuję.
Dlaczego masz, kurde, co 5 sekund coś nowego? A jak ja, że jak mam, kurde, mango, które waży 30 kg, to to jest dla mnie mega rzadkie. Dobra, no to ja bym już powoli kończył ten odcinek, bo nic tu raczej się nie zdarzy.
Bo ja No.
Ale to choć pożegnamy się. No to siemaneczko widzowie, to był odcinek pierwszy z Robloxa.
Ajo.
A, i napiszcie w komentarzach, czy fajny klub tutaj jest na piersi mojej tutaj, Emilia Mal. Emilia Mal, dobra.